Witam w trzecim odcinku Zagrajmy we Frogger dwa. Przepraszam za tą bardzo długą przerwę, ale przeinstalowałem system i, i jeszcze musiałem później zainstalować grę, o czym niestety później zapomniałem, ale jedziemy dalej z naszą historią. Więc tak, w ostatnim mm, odcinku mówiłem, że będziemy sterować znów babką. Pomyliłem się, bo jak widzimy, wyraźnie widzimy zresztą, sterujemy Froggerem. Jak widać, poziom to kopalnia złota. Takie poziomy występują raczej w większości grach, jakie znam. Są tutaj, jak widzicie, takie przy-, czer-, przeciwnicy, czerwone szczury. Nie należą do moich ulubionych przeciwników, no ale jakoś sobie z nimi radzę. Opłaca się tutaj zbierać takie różne fajowe rzeczy i tak dalej. I mamy żabę. No i tutaj, no, jedziemy wagonami. I one jadą i my musimy zbierać monety. I bo za monety można dostawać fajne rzeczy. I mamy drugą żabę. Teraz szybko. Wow! Zebraliśmy motylka i możemy iść. Dobrze. No i skaczemy znów po beczkach. I znowu mamy beczki i musimy unikać okropnych pająków. Ble. Obrzydlistwo. Nie lubię pająków. Dlatego popieram Rona z Harry'ego. No i tutaj znów mamy jeżdżące wagony. Dostaliśmy extra life, więc powinno być dobrze. I tak się też ułożyło. No co z tym?
Przepraszam za to, ale to się coś nie chce. No. I do żaby. Zebraliśmy wszystkie. No więc tak. Dziękuję wszystkim serdecznie za obejrzenie trzeciej części Zagrajmy we Frogger dwa. Zapraszam na inne filmy mojego autorstwa. Pamiętajcie o komentarzach i subskrypcji. Do widzenia!